Хорошо. И каждую минуту Бога благодарю.
Niewinnie kokietować chcesz tej nocy.
No i teraz
Zaczynajmy grę.
jedziemy wszyscy!
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak.
Cześć.
Ręce do góry wyciągnięte, proste w łokciach, kolana zgięte, stopy na piętach. Tutaj w Kleszczowie pracujemy nad głównie tą bazą motoryczną na nadchodzącą rundę, czyli tutaj zawodnicy zmagają się z intensywnością treningów i z objętością, bo tych treningów jest raz, że dużo, a dwa, że jednostki są czasowo długie i trzy, na przykład tonaże, które zawodnicy pokonują na siłowni, są wysokie. Kiedy pojedziemy na Cypr, ta praca dalej będzie wykonywana, ale zdecydowanie zejdziemy z objętości na przykład w formie tonażu. Natomiast priorytetem będzie aspekt piłkarski, aspekt taktyczny, aspekt zgrania drużyny, a z punktu widzenia trenera przygotowania motorycznego zaakcentujemy intensywność bardziej.
Dajesz go, dajesz go. Cały krainę. Za wolno.
Są po tych treningach pierwszych zawodnicy, którzy zaskakują trenera in plus podczas tych zajęć?
Mi jest ciężko wymienić jedną albo dwie, trzy osoby, które mnie zaskakują in plus, dlatego że zaskakują mnie na przykład najmłodsi zawodnicy wzięci na obóz, którzy walczą jak równi z równym i nie odpuszczają praktycznie niczego, co im się poleca zrobić. Zaskakują mnie na plus zawodnicy doświadczeni, którzy swoją postawą i doświadczeniem bardzo pomagają na przykład w jednostkach na siłowni, gdzie zawodnicy byli podzieleni na małe grupki, a oni swoim doświadczeniem przejmują rolę, powiedzmy, takiego trenera danej grupki i podpowiadają tam, gdzie trener akurat podejść nie może w danym momencie. Zaskakują mnie na plus zawodnicy, którzy w tamtej rundzie stanowili o sile tego zespołu, dlatego że nie widać u nich, ani przez chwilę nie było widać u nich w trakcie obozu czegoś takiego jak wypalenie, czy brak motywacji, czy samozadowolenie. No to są cały czas zawodnicy gotowi do pracy, gotowi do tego, żeby wylewać z siebie pot na treningach. Czyli tak naprawdę musiałbym pochwalić całą drużynę za postawę na tym obozie.
Niektórzy piłkarze narzekają, że nie mieszczą się już w koszulki. To dla pana komplement?
W pewnym sensie tak, dlatego że od strony treningu siłowego obóz w Kleszczowie jest ukierunkowany na hipertrofię mięśniową. Pochodną hipertrofii mięśniowej jest między innymi to, że mięśnie zostają mocno wypełnione krwią. Efekt jest taki, że wizualnie mięsień nabiera na masie, powiedzmy, i faktycznie ktoś, kto nie zna tej strony fizjologicznej, to po prostu podejdzie i powie po treningu, że nie mieści się w koszulkę, w cudzysłowie. Więc jest to jakiś komplement, to znaczy, że trening jest dobrze ułożony i zawodnicy go dobrze wykonują. Natomiast ten okres hipertrofii za chwilę ustąpi okresowi przygotowania siłowego, a potem dynamicznego, także uspokajając, nie będzie tak przez cały czas.
Jesteśmy w przerwie między treningami. Teraz czas na odwiedziny w pokoju numer 3. Przemek Trytko i Leon Otczenaszenko. Chcieliśmy tutaj zrobić inspekcję, zapytać, jak to się stało, że taki doświadczony zawodnik ekstraklasowy śpi z najmłodszym uczestnikiem obozu w pokoju.
To jest z góry zaplanowana akcja. Także ja muszę mieć kogoś młodego, bo zawsze są sytuacje stresowe, że ktoś się musi kąpać pierwszy, a ktoś drugi. Ja nigdy nie mam takiej sytuacji. Ktoś pierwszy wybiera łóżko, ktoś pierwszy wybiera półkę, ktoś musi światło gasić. Tutaj nie ma tego typu problemów. No, taka jest prawda.
Leon, czy potwierdzasz to wszystko?
Tak, oczywiście.
Cóż.
Zestresowany.
Tutaj <laughs> nie bardzo mam coś do powiedzenia.
Przemek, no to musisz tutaj jeszcze nad kolegą popracować w kwestii medialności. Jakie byś mu tutaj wskazówki udzielił?
Nie, no on jest bardzo w porządku. No jest po prostu ode mnie 10 lat młodszy, no co zrobić? No tak po prostu jest, no. Jeżeli ktoś chce wyłączyć telewizor, no decyduje ten starszy, no co zrobisz, no. No tutaj nie ma zbytniej innej historii, no tak jest po prostu, nie Leon?
Tak jest.
Ale poza tym przyjemnie nam się przebywa w swoim towarzystwie, nikt nikomu nie przeszkadza się, także jest wszystko okej, Leon też nie zgłasza jakichś wielkich sprzeciwów, nie?
To jakimi programami w telewizji Przemek cię męczy cały czas?
Szczerze? Telewizor jeszcze nie był odpalany na początku.
No bo właśnie, mol książkowy, jaka książka tym razem?
No, dzisiaj ja coś na ten temat, także jest Mike Tyson teraz, Lubańskiego przeczytałem.
Czy to ma jakieś znaczenie, że potem na treningu będziesz jak Mike Tyson? To tak mentalnie się nastrajasz?
Nie, po prostu słyszałem, że mega dobra książka i czytam. Ale Leona przepytajcie, tu dla Leona słyszałem przyszliście.
No ja poszedłem za przykładem starszego kolegi tutaj i też oczywiście musiałem wziąć coś do czytania. No i czytamy dalszą część sagi Gry o Tron. Bardzo polecam.
A to jako bramkarz preferujesz spanie między treningami, czy cały czas na książce siedzisz?
Znaczy, ja mogę preferować bądź nie, ale <laughs> nie ode mnie to zależy. No cóż.
Adrian Muniat, Norbert Korcz, najmłodsi uczestnicy obozu. Jak znosicie obciążenia?
<laughs> No to trzeba kolegi zapytać, no bo co do obciążeń, no jest moim zdaniem dobrze. No.
Widzę daktyle suszone, to witaminy trzeba uzupełniać.
A między treningami jak najbardziej, no. Trzeba regenerować się i pracować.
Norbert, słyszeliśmy o jakimś urazie, to jak to z tymi obciążeniami jest na tym obozie?
No jednak okazało się za dużo, słychać po głosie. No nie wiem, nieszczęśliwie jakoś choroba mnie dopadła i jakoś, nie wiem, słabo zniosłem ten obóz. Szkoda, że wiesz, akurat teraz.
A jak z noszeniem sprzętu z piłkami jest ciężko, bo tam chyba cały ośrodek jest na waszych barkach.
Nie, no jest paru tutaj chłopaków nas młodszych, no to dajemy radę, no. Pójdziemy 30 minut wcześniej, przed treningiem 15, spytamy trenera, co trzeba wziąć. Weźmiemy, przygotujemy, no i jest wszystko w porządku.
Praca, praca, praca.
Przyjechała nagle wychodzi poza pokojem.
No mówię, kamera przyjechała, jaki pracowity się zrobił. Widzisz? Widzisz.
Trzeci raz już dzisiaj na korytarzu jakieś ćwiczenia, fitness między treningami. Jak to jest, że jesteś takim tytanem pracy?
Nie, nie tytanem pracy, po prostu przed treningiem przygotuję do treningu, żeby wszyscy miazy już byli przygotowani.
Śpisz z Aleksandrem Fertowsem. Ile jest prawdy w tym, że cię wygania z pokoju, żeby móc spokojnie spać, a ty w tym czasie fitness?
Nie, nie, naprawdę Alex też gotuje się do treningu, no trochę innym sposobem.
A jak ogólnie dajesz radę na obozie, czy jest ciężko?
Nie, wszystko w porządku, po prostu tylko sztuczne boisko troszkę przeszkadza, a w ogóle tak w porządku, bardzo dobrze treningi, to wszystko ok.
Jeden z tych międzynarodowych pokojów, Wania Markowicz, Airam Cabrera. Co słychać w tej serbsko-hiszpańskiej mieszance?
W tym pokoju się nie dzieje zbyt wiele, bo jesteśmy po treningu tym pierwszym, teraz idziemy na drugi. A tak to ogólnie najciekawsze jest wieczorem, jak FIFA tutaj gramy, bo kolega dostaje bęcki ostatnio, wczoraj płakał nawet. Także ogólnie wtedy jest najlepsze, a tak to między treningami niestety nie mamy za bardzo humoru. Jego może coś spytać, może coś po polsku powie w końcu, nie?
No. Airam, co powiesz po polsku?
Nie, nie polski. Nie, nie
Venga, venga, un poco, un poco.
Nie, nie mówi polski. Teraz drugi trening.
Ale to właśnie jest szansa, żeby Wania tutaj zaprezentował swoje zdolności lingwistyczne. Już pewnie kibice wiedzą, że Wania na argentyńskich, tak, serialach nauczył się języka hiszpańskiego.
Tak, niestety teraz muszę tu rozmawiać z kolegą. No, nauczyłem się tak i coraz lepiej mi to wchodzi. No wiadomo, cały czas jestem z nim w pokoju. No i co, staram się uczyć jego po polsku mówić, bo tak to trudno trochę z polskiego na hiszpański tłumaczeń, jeden i drugi nie są moje. Ale dobrze mu chodzi, tylko się teraz wstydzi, nie wiem czemu, bo ogólnie to jak gramy w FIFA czy cośkolwiek, to mnie wyzywa po polsku, także nie wiem, o co mu teraz chodzi, ale naprawdę daje radę i no ja tak samo, także.
Ale to jakimi drużynami gracie? Obaj Koroną? No dobra, żartowałem.
No nie, nie, Koroną nie gramy, bo on ma lepszą ocenę ode mnie, ale no tak, wybieramy po 4 gwiazdki, żeby nie były najmocniejsze drużyny i gramy wieczorem, no wiadomo, nie do późnej godziny, bo nie wolno.
Jak wrażenia po stażu w Getafe?
Bardzo pozytywne, bardzo pozytywne. Jest od kogo się uczyć, jest czego się uczyć i na pewno będę chciał tu przekazać jak najwięcej z tych informacji, które się tam udało dowiedzieć i wdrożyć coś u nas, żebyśmy szli do przodu.
Rozmawialiśmy z trenerem od przygotowania fizycznego. Mówi, że piłkarze pod względem takim motorycznym dają radę, a pod piłkarskim jak jest w Kleszczowie?
Myślę, że jest dobrze. No, chłopcy pracują bardzo ciężko. Myślę, że to przyniesie kiedyś tam na wiosnę efekt. Na pewno czują się zmęczeni, bo pracują Ciężko, długo, no ale chyba po to jesteśmy tutaj, żeby to było. Myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o pracę na obozie, także jestem dobrej myśli.
I marszem do następnej! Gwizdek! Gaz! Gwizdek! Marsz! Trzymaj Maciej! Chodź! Walczymy ze sobą!
4,8 stopnia, 18:45.